Fajną czarodziejską pelerynę niewidkę dostałem. Jeśli się wam podoba, to koniecznie strzelcie suba i łapkę w górę. A ja tymczasem zapraszam was na kolejny odcinek. Zagrajmy w Harry Potter Wizards Unite. Miałem chwilę przerwy od grania, tak jak mówiłem, 3 dni wypadły mi z życia. Teraz zobaczymy, co mamy w cieplarni tutaj, chociaż to powinna być szklarnia, jak tam niektórzy sugerowali mi w komentarzach, no ale po prostu w grze jest to opisane jako cieplarnia. A ja wezmę teraz, pozbieram tutaj składniki do mikstur, które po prostu leżą tutaj na ulicy tej. Jest to woda miodowa, 6 sztuk. Jeszcze tutaj kolejny składnik wyparował. Nie zdążyłem na niego kliknąć, niestety. I jeszcze jedna woda miodowa. Powiem wam, że niektórych tych składników mam naprawdę dużo i staram się zredukować ich ilość, bo mi przepełniają mój skarbiec. Przez to nie mogę zbierać nowych składników. Tak jak ostatnio świstoklikufry otwierałem, to nie mogłem potem zdobyć tych specjalnych, rzadkich składników, bo to były 10-kilometrowe świstoklikufry. Dobra, przejdźmy do składników. Mam 224, bo już robiłem porządki. Na przykład powiem wam z doświadczenia, że są takie składniki jak włost Abraxana. Tutaj on jest dość jednym z rzadszych składników. Tu mamy jeszcze na ulicy Pokątnej kolejny bonusowy przedmiot do zakupu. Jest to taki zestaw i możemy, mówię wam, tutaj dokupić złoto w ilości 425 sztuk. Silny eliksir Extimulo plus 3 sztuki, energię zaklęć plus 50, srebrny klucz plus 3 i dodatkowo odblokujemy jeszcze obiektyw. Ale ja na razie tego zestawu nie potrzebuję, bo mam tutaj dużo, dużo po prostu kluczy i innych składników. Udostępniłem swój friend code i udostępniam go teraz również na YouTubie. Pierwsi szczęśliwcy ze świata magii będą mogli mnie dodać do znajomych. Akceptuję pierwsze 100 osób, które mnie dodadzą, a dodatkowe 100 osób będzie na patronów, którzy wspierają mnie na stronie Patronite. Także tak wygląda mój kod. Ja go zmienię, jeśli osiągnę próg 100 osób. Na razie tutaj kolejne osoby się załapały. Dodajemy, proszę bardzo, wszystkich, jak leci. Jeśli powyżej 100 osób już mnie doda, to potem będę zostawiał tych najlepszych czarodziei, którzy mają najwyższy poziom. Tutaj poziom i punkty doświadczenia. Dodałem też tutaj znajomych, tutaj Kushi ze Slytherinu, dodałem również Traja i teraz zbierzmy sobie tutaj te nieznajdźki. Oj, jak się rzuca, jak się rzuca. Poziom zagrożenia niski, ale zobaczymy, jak to pójdzie. No trochę to zaklęcie nie poszło, ale jest mimo wszystko dobrze.
I zguba została zwrócona. Świetnie. Tutaj jest młody Garboruk. Fragmenty plus 1. Magizologia już mam poziom 5, plus 1 maksymalny bonus za fragment. Punkty doświadczenia. Niedługo wskoczy mi 14 poziom. Dobrze ci poszło. Także jeszcze tutaj dwie mamy do zwrócenia. O nie, to jest ten wielki nieznajdźka z trolem. Okej. Czar E w miarę jakoś tak łatwo wchodzi, że tak powiem. Nie jest jakoś skomplikowany. Najbardziej nie lubię chyba tych zawijanych. Oj, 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 co to było? Co to było? No tu już też dobrze. Najbardziej nie lubię tych takich zawijasów, bo one nie zawsze wchodzą. Czasami jest taki przeskok, że rzucasz to zaklęcie, a ono po prostu nie jest skuteczne. Także zguba została zwrócona. To jest magiczny megafon. Już mam maksymalną ilość fragmentów. Tutaj plus 1 do magicznych gier i sportów, bonus za fragment i punkty doświadczenia. Ostatnia tutaj zguba do zwrócenia. O, siedzi na moim laptopie. Dobra. Strzeżę przypominajki. O, właśnie takich czarów nie lubię, bo one, widzicie, muszą... Ten zawijas ostatni na przykład musi tak lepiej siąść. Ale tutaj, jak widzicie, udało się pokonać i zwrócić zgubę. To była właśnie przypominajka. Już mam również maksymalne fragmenty. To skoro już rozprawiliśmy się, zobaczmy, jakie są zadania dnia. Zwróć 10 sztuk zgub, to już zrobiłem. Odbierzemy sobie magiczny eliksir. Zbierz jedną sztukę składników lub świstoklikufrów. Do świstoklikufrów zaraz przejdziemy. Zostawię sobie te punkty magiczne na później. Uważ jedną sztukę eliksiru. To sobie również odbiorę te zwoje, a resztę wykonam po południu w trakcie pracy, bo zaraz idę na drugą zmianę. Mamy tutaj znajomych na liście, dodanych 20, odbiorę srebrny klucz. A dalej mamy tak. Te z punktami doświadczenia zostawiam sobie na użycie razem z eliksirem, który podwoi moją ilość punktów doświadczenia. I przejdźmy do eliksirów, bo tutaj uważyłem sobie kilka. To jest właśnie ta buteleczka.
No i tutaj się ważą kolejne. To jest eliksir Extimulo. Już mam dwie sztuki, tu ważą się jeszcze trzy. Ale mimo wszystko uważę ich trochę więcej, bo to są te jedne z najpopularniejszych eliksirów i te składniki występują bardzo często tutaj. Także nie ma z tym problemu, żeby odebrać wszystkie składniki. Jeszcze potem sobie stworzę silny eliksir Extimulo, bo w ostatnich odcinkach je zużyłem. Jeśli nie oglądaliście ostatnich odcinków, tutaj zobaczcie sobie ostatnie odcinki, w których używałem eliksirów, walczyłem z potworami itd., itd. Przejdźmy teraz do świstoklików, bo tutaj naprawdę dużo się ich uzbierało i mam kolejne nowe do otworzenia. Z tego co wiem, złote klucze najlepsze są do 2-kilometrowych świstoklików, a srebrne klucze najlepiej zostawić właśnie na takie 10-kilometrowe świstoklikufry, bo to są one jednorazowego użytku. Te srebrne klucze, pamiętajcie, że można je użyć tylko raz, potem nie zostają one zwrócone, tylko przepadają. Także otwieramy tutaj świstokliki, jedziemy. Ziup. I jesteśmy w środku. 5 sztuk. Jedna, tu jakiś kwiatuszek, o tam jest druga. Nie wiem, czym się one różnią. Trzecia, czwarta. O, za oknem może. O, jest. Piąta zguba. Proszę bardzo. Kula z przepowiednią. Fragmenty maksymalne już od Ministerstwa Magii mamy kolejne bonusy za fragmenty i składniki dodatkowo. Otwieramy jeszcze 3 świstokliki. Używamy. I cyk, jesteśmy tutaj. Raz. O, tam jest drugi. Tu jest trzeci, czwarty i piąty w kuflu. I szóstego nie zdobędziemy, bo jest ich więcej niż 5, także warto się rozglądać. O, manekin treningowy Gwardii Dumbledora. Tego nie miałem. Chyba. Nie wiem. Kolejne świstokliki otwieramy. Ej, tu nie byłem. To jest jakaś taka biblioteka chyba. I schody są. Jest jeden. 100 punktów doświadczenia. A gdzie reszta? Tam jest drugi. O, tu jest trzeci na suficie. Na suficie zrobili. I ja. I tu, i tu, i grzyby. Grzyby to słaby drop. To był mroczny znak. O!
Trzeba zebrać aż 32 fragmenty. I ja nie mogę. Kolejne punkty doświadczenia i tak dalej. Jeszcze jeden świstoklik. Z drugiej strony tym razem się rozejrzymy. Tu są takie szufladki. I 1, 2. Tu jest ten. 3. Po drabinie do góry i 4. I piąty na suficie? Ej, teraz nie ma na suficie. Ale heca. No, o, ale tu są dwa. Dobra. Punkty doświadczenia razy 2 i razy 3. To ciekawe. To była różdżka Harry'ego Pottera. Zobaczcie. Fragmenty pierwszy z 20. Ale heca. Znaleźliśmy różdżkę Harry'ego Pottera. No nie. I kolejne świstoklikufry będą otwierane niebawem, także subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. I teraz moje świstoklikufry będą pojawiały się na mapie, że są do zdobycia. Ale ja ich na razie nie będę łapał. Wiem, że niektóre są rzadsze. Tylko nie wiem, czy można to określić na podstawie tego, że one leżą na mapie. Nie wiem. Zostawię sobie miejsce w razie czego na kolejne do złapania. I przejdźmy do rejestru. Czy tu coś nowego? Nie. Tutaj w wyzwaniach mam zbagowany. Cały czas mam powiadomienie, że jest tutaj w wyzwaniach ksiąg jedna nowa rzecz, a po kliknięciu w powiadomienie nic się nie dzieje, nic nie znika. To jest takie dziwne. Tu ten świstoklikufer zostanie otworzony niebawem. I powiem wam, że w profesji trochę poszalałem. Zobaczcie. Tu ulepszałem sobie wszystkie takie profesje właśnie na lekcjach i tak dalej. W magizoologa też trochę poulepszałem. A najwięcej w profesor... Tutaj zmienimy sobie i to wam pokażę teraz. Trzeci tutaj mam poziom. Tyle zdolności jest odblokowanych. Tutaj moc zwiększona została. Nowa perspektywa, czyli obrona. Od nasienia do drzewa, czyli wytrzymałość. Tutaj mistrzostwo osiągnąłem w wielu tych lekcjach. I tutaj kolejne dodatkowe poziomy mogą zostać odblokowane dzięki właśnie tym zwojom i księgom, ale je oczywiście zbieram cały czas i potrzebuję większej ilości. I co? Ile tych punktów doświadczenia? Już niewiele brakuje do tego 14 poziomu w świecie czarodziejów. To jest mój identyfikator ministerialny. Na chwilę obecną tak to wygląda. I co? I myślę, że to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy się jeszcze w kolejnych filmikach z Harry Potter Wizards Unite.
A przypominam Wam jeszcze o tym bonusie, że on jest dostępny w sklepie, tutaj do kupienia za niższą cenę niż zwykle. To jest ten zestaw antykatastroficzny. Tutaj można zamówić tylko jedną sztukę. I tak naprawdę wychodzi to po cenie zakupu złota, tylko gratis mamy właśnie tutaj silny eliksir Extimulo, energię zaklęć plus 53 srebrne klucze i dodatkowo odblokujecie jeszcze jeden obiektyw. Eliksirów mi się wydaje, że się nie opłaca kupować, bo zawsze możemy je uważyć sobie. Także tutaj jeszcze weźmiemy sobie jeden bonus. 3 razy korzeń imbiru i jedna lewizja. Ja zmykam do pracy. Zrobię jeszcze po drodze kilka czarodziejskich wyzwań. W ogóle tu jest najlepsze miejsce u mnie w Irlandii Północnej i w ogóle, bo są właśnie 3 gospody obok siebie. Mogę cały czas zbierać punkty magiczne i przy okazji, jak jestem tutaj właśnie, mogę robić te wyzwania, prawda? W fortecy. I to jest właśnie najlepsze w tym wszystkim, bo robię wyzwania, a przy okazji regeneruję sobie te punkty magiczne, dzięki czemu mogę je dłużej robić. I za pomocą tego eliksiru, który zwiększa punkty doświadczenia, to jest eliksir mózgowy Barufia. Tutaj podwaja czarodziejskie punkty doświadczenia za każdy ślad, czarodziejskie wyzwanie lub świstoklik. Czas trwania 30 minut, także mam ich jeszcze 10, będę je zużywał tylko na te wyzwania, na świstokliki i inne tutaj zwroty nieznajdziek, zgub. Dlatego właśnie tak szybko udało mi się wbić ten poziom, ponieważ używam rozważnie wszystkich mikstur. No to wszystko na dzisiaj. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków z serii Harry Potter Wizards Unite. Do zobaczenia, na razie, cześć, a ja się